Wymyśliłam coś fajnego, Mary. Domyślam się, każda z nas ma apetyczną czekoladę, brakuje tylko czekoladowej fontanny, w końcu nie ma to jak czekolada z czekoladą. Spróbujmy! pyszności! Czekolada jest taka pyszna! Nie Mary, nie wkładaj palców do fontanny. Poczekajmy na słodycze. Ale to kaktus! A ty co masz? To straszne! Nie bój się, Mary. Mam więcej szczęścia niż ty. To żelkowe oczy. To niesprawiedliwe. A mnie się podoba. Pachną tak aromatycznie. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Oj! Zjem dwa na raz. Pyszne! Kolorowa żelkowa wstążka też jest super. A przy okazji, Mary, czy wiesz, że w żelkowych oczach jest nadzienie? Nie masz się czym chwalić. Włóż swoje żelki do fontanny i zjadaj je szybko, żeby mnie nie drażniły. No dobra. To będzie pyszne. Żelki i czekolada to moje ulubione połączenie. Szkoda, że żelki na patyczku się skończyły. Ale mam ich więcej. Mary, spójrz. Moje patyczki z żelkami zaraz zamienią się w czekoladowe. Jakie apetyczne. Muszę to szybko zjeść, zanim ktoś mi to zabierze. Mary już na mnie krzywo patrzy. Kate ma takie szczęście do słodyczy. Mogłabym jeść wiecznie te pyszności. Jeden żalek za drugim. Przecież nie da rady się zatrzymać. Dobra, Mary, skończyłam. Bo już widzę, że ślinka ci cieknie. A ty masz czekoladę na całej twarzy? To żaden problem. Sekundę już nie ma czekolady. Chociaż jest na mojej ręce. Dobra, chyba czas spróbować tego kaktusa. A, jest taki kłujący. Może jak obleję kaktusa czekoladą, to nie będzie tak źle? Będę musiała to sprawdzić. Nie, nie dam rady tego zjeść. Spróbuję jeszcze raz wykąpać go w czekoladzie. Co robisz, Mary? Udało się! Spójrz na to! Wygląda jak lody w wafelku! Spróbuję! Mmm, to jest pyszne! A najważniejsze, bezpieczne! Ani jednej kłującej igły! Mary, nie zapomnij, że wszystkie zostały w środku! Uważaj! Dobra, ostrzegałam cię! Co za uczta! Oj! Coś kłuje mnie w usta! Po kolce kaktusa. Zabierzcie je ode mnie. Mary, ostrzegałam cię. Dobrze, że mam ze sobą pensetę. Pokaż mi swój język. Zobaczymy, czy będę mogła ci pomóc. Ostrożniej. Mogłaś być ostrożniejsza, kiedy zdecydowałaś się zjeść kaktusa. Masz rację. Już po wszystkim? Wspaniale, dzięki, Kate. Nie ma problemu. Wow, banan i słodka posypka. Fajnale. Tym razem masz dużo więcej szczęścia niż ja. Surowa ryba? Nawet kaktus był lepszy do jedzenia, nie zazdroszczę ci. No to zaczynam. Co za fetyczny banan. Muszę go obrać. Teraz mogę zanurzyć w czekoladzie. Banan i czekolada to świetne połączenie. Teraz trzeba go obtoczyć w posypce. W ten sposób będzie jeszcze smaczniejszy. Wow, wyszło niesamowicie. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest pyszny. Teraz już zawsze będę jadła banany z czekoladą. Już się skończyły. Ale mam jeszcze posypkę. Wiem, można ją wsypać do fontanny. Dzięki temu czekolada będzie smakować jeszcze lepiej. Jak fajnie! Wygląda niesamowicie. Wow! Fontanna zmieniła kolor. Wspaniale. Jaka szkoda, że muszę w tą piękną fontannę wpychać obrzydliwą rybę. Okej, trzeba to zrobić prędzej czy później. Zanurzę się w czekoladzie rybko. Wygląda dobrze. To jednak nadal surowa ryba. Tylko w czekoladzie. Dobra, próbuję. Szczerze mówiąc, to jest po prostu okropne. Smakuje obrzydliwie. Jest mi niedobrze. Współczuję ci, Kate. Jedyną rzeczą gorszą od surowej ryby jest surowa ryba pokryta czekoladą. Biedna, Kate. Ma takiego pecha. Może jakoś poprawię jej humor. Wiem. Kate, trzymaj słomkę. Co mam z nią zrobić? A! Wiem, to świetny pomysł, Mary. Można pić czekoladę prosto z fontanny. Uważam, że jest niesamowicie pyszna. Zgadzam się. Tyle, że czekolada w fontannie się kończy. Wszystko wypiłyśmy, Kate. Tak, i było niesamowicie dobre. Czy to kukurydza? Naprawdę muszę polać ją czekoladą? Hmm. Kuba, Buba, jest dobra taka, jaka jest, a z czekoladą będzie smakowało jeszcze lepiej. Ja pierwsza. Zdecydowanie mnie się nie spieszy. Zaczynaj. Zobaczymy. Mmm, apetycznie. Wleję czekoladę prosto do pudełka. Teraz zamknę i nim porządnie potrząsnę, tak żeby wstążka była cała pokryta czekoladą. Wow, wyszło świetnie. Teraz mam czekoladową gumę. Chcę spróbować. Wow, smakuje, wyśmienicie. Włożę to wszystko do ust. Jest pyszne. A teraz czas na czekoladowego mega balona. Uwaga! Super, wyszło wspaniale. A to jeszcze nie wszystko, bo mam drugą gumę. Też ją włożę do fontanny. Zrobię to samo co z pierwszą. Nalewam, potrząsam. I zjadam z ogromnym apetytem. Mmm, świetnie. Jak apetycznie to jesz, Kate. Oj, balony też wychodzą świetnie. To prawda, a jak tam twoja kukurydza? Wciąż tu jest. Nawet nie wiem, jak ją zjeść. Dobra, zanurzę ją w czekoladzie. Może okaże się pyszna. Pachnie ładnie. Spróbuję. Nie jest to kaktus, ale nie jest to też huba buba. A może by tak to troszeczkę zmodyfikować. W torebce mam palnik. Włączymy go i podgrzejemy. Jeśli dobrze obliczyłam, powinnam otrzymać pachnący czekoladowy popcorn. Spójrz na to, Kate! Okej. Okay. Smakuje wyśmienicie. Mamy popcorn, czyli możemy oglądać śmieszne filmiki. Wow, kulinarny challenge. Fajnie, uwielbiam to. Nigdy nie wiadomo, kto na końcu wygra. Wow, ja też uwielbiam popcorn. Podczas gdy Mary jest pochłonięta filmem, ja mogę go trochę ukraść. To bolało. Nie pchaj się bez pytania. Patrz, co za emocje. Dobra, jedz swój popcorn, chciwusko. Nie sposób oprzeć się tej czekoladowej fontannie. Mmm, jakie to pyszne. Nadchodzą słodycze. Mam ciastka Oreo, super. A ty co masz? Nie mam słodyczy, tylko kwaśne cytryny. Wyobrażam sobie twoją minę po ich zjedzeniu. Nie trudno to sobie wyobrazić. Może jak zanurzę cytryny w czekoladzie, to nie będą takie kwaśne? Chociaż to wątpliwe, ale trzeba spróbować. Muszę to zrobić szybko. Nie, nadal jest kwaśne. Dlaczego mam dziś takiego pecha? Nawet nie wiem, co ci powiedzieć, Mary. Ja nie mam żadnych problemów. To sprawia, że mi jeszcze bardziej przykro. Dobra, cytrynki, wskakujcie do fontanny. Dam wam drugą szansę. Nie, nic się nie zmieniło. Nadal kwaśne. W porządku. Muszę po prostu zjeść je wszystkie jak najszybciej. Kate, takich męczarni nie możesz sobie nawet wyobrazić. Masz rację. Od samego patrzenia na ciebie robi mi się niedobrze. Ostatni kawałek. Nie już nie mogę. Mary, nie płacz. Trzymaj serwetkę, wytrzyj buzię. I będzie lepiej. Dziękuję, Kate. Jesteś taka miła. Mary, powiedziałam, wytrzyj buzia, nie wydmuchaj nos. Trzeba to szybko wyrzucić. Czas na moje pyszne Oreo. Sorry, Mary, nie mam czasu na zajmowanie się Twoją histerią. Czekają na mnie pyszne ciasteczka i chcę je szybko zjeść. Ale najpierw zanurzę je w czekoladzie. Ciastka w czekoladzie. Super kombinacja. Mmm, to jest pyszne Palce lizać Chwileczkę Mam pomysł Trzeba wyjąć wszystkie ciastka z paczki i odpowiednio je pokruszyć Tu właśnie przydadzą się ciosy karate A teraz uderzenie głową Świetnie, nie zatrzymam się Kate, wszystko w porządku? Absolutnie Wpadłam na genialny pomysł do torebki z pokruszonymi ciastkami można wlać czekoladę, wbić w nią patyczek i zamrozić. Domyślasz się, co wyjdzie? Myślę, że wyjdzie coś fajnego. Dokładnie, ale trzeba troszkę poczekać. Zresztą nie spieszy mi się. Świetnie, włożę je do zamrażarki. A teraz odmierzam czas. Super, czas wyciągać. Myślę, że się udało. Co zamierzasz, Kate? Zobaczysz, chwytamy zapatyczek i zdejmujemy opakowanie. Jak fajnie! Swój szmery! Wyszły niesamowite lody Oreo. Jakie pyszne! A jeśli zanurzę je w fontannie, to smakują jeszcze lepiej. Wow! Czekolada z czekoladą! Takie pyszne, że nie można się oderwać. Kate, chyba masz kłopoty. Wszystko w porządku? Zamarzłaś? W takim razie będziemy musieli cię rozgrzać. Okryj się kocem. Te lody są takie dobre. Dzięki, Mary. Cieszę się, że mogłam pomóc przyjaciółce. Kate tak apetycznie je. Pewnie i tak się nie podzieli. Często się Mary, w końcu mi pomogłaś. Ciekawe, co mi wypadnie. Ja mam pyszne truskawki. Chodź tu, truskaweczko. O nie, to brokuły. Jaka fajna. Już nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Bierzemy truskawki i nabijamy ją na patyczek. I zanurzamy w czekoladowej fontannie. A teraz obtaczamy w kolorowej posypce. Najpierw w fioletowej, potem w czerwonej, a potem w białej. Pachnie po prostu bosko. pyszności. Teraz twoja kolej, Emma. Ech, te brokuły wyglądają zupełnie nieatrakcyjnie. Nie chcę tego jeść. Posypka? Ale czy ona mi pomoże? Dobra, i tak nie mam co robić. Spróbuję. Najpierw zanurzę moje brokuły w czekoladzie. A teraz przyszła kolej na posypkę. O! Posypka wyraźnie poprawiła wygląd brokułów. Czas spróbować. Błe! Nadal smakują po prostu okropnie. Fu! Co za ochyda! Robi mi się niedobrze. Ej, Emma, obudź się! Co z nią? Trzeba podjąć poważniejsze kroki. Doktor Jess rusza na ratunek. Zaczynamy! Czekoladowe lekarstwo. Oj co to? Coś smacznego! Brawo Emma, tak lepiej. Super, czuję się świetnie. Cieszę się. Co ja tam mam? O, to pączek! Co za szczęście! A, ma zobacz co ja mam! Oj, to ryba! Trzymaj się, to challenge, dasz radę! O nie, z bliska wygląda jeszcze gorzej. Nie, nie mam mowy! No dalej, nie ociągaj się. Ale ja nie mam ochoty! Pu, to obrzydliwe. Ryba w czekoladzie. Okropność. Niedobrze mi! Zaraz wymiotuję! Nie mogę się doczekać, kiedy wypłuczę usta z tego okropnego smaku. Tak, więcej czekolady. O, chyba mi lepiej. A mój pączek nurkuje prosto w czekoladowej fontannie. Zaczyna wyglądać jeszcze bardziej smakowicie. Jakie to jest pyszne. Dodam więcej czekolady. Ojej, chyba utknął. Tylko nie to. Pączek utonął. Ale nie poddam się tak łatwo. Co robię, ma? Trzymaj się, pączku. Idę po ciebie. Dobra, jeszcze trochę. Jestem bardzo blisko. Świetnie. Teraz na pewno znajdę swojego pączka. O, więc to tak wygląda czekoladowa fontanna. A oto i on. Cały i zdrowy. A, czekoladowy deszcz. Ojej. Chyba uszkodziłam mechanizm szukając pączka. Oj, zdaje się, że już po wszystkim. Najwyższy czas. Muszę zjeść mojego pączka. Przepraszam, Jess. Mmm, arbus. Na pewno jest pyszny. A co ma Jess? Ojej! To czerwona papryczka! To straszne! Dlaczego ja mam takiego pecha? Co ma znowu kombinuje? Coś bardzo fajnego! Bierzemy i wrzucamy kawałki arbuza do środka. Teraz dodajemy odrobinę czekolady. Wylewamy wszystko szczelnie pokrywką i zaczynamy mieszać. A teraz przelewamy do szklanki mój czekoladowy koktajl arbuzowy. Pachnie cudownie. A do tego smakuje wybornie. O, Jess ma czerwoną papryczkę. Trzymaj się. Dobra, no to zaczynam. Biorę głęboki oddech. I jedziemy. No nie jest tak źle. A ja płomę! Dobra, trzeba natychmiast ratować Jess. Strażak Emma już tu jest. Ochłoń trochę jazz! Uff, już mi lepiej. Dzięki Emma. Zawsze chętnie pomogę przyjaciółce. Co tym razem nam wypadło? Kukurydza i cebula? Nienawidzę cebuli. Surowa kukurydza? No taki sobie przysmak. Zacznę od pozbycia się tych liści. Gotowe. A teraz zanurzam ją w czekoladzie. Spróbujmy. Blech, co za ochyda. Ale mam pomysł jak to naprawić. Zacznijmy od zebrania wszystkich ziarenek. Wsypujemy do ładnego opakowania i troszeczkę podpiekamy. I jeszcze troszeczkę. Wow, teraz mam całą paczkę pysznego popcornu. Jest po prostu idealny. Teraz dodam polewę czekoladową. I wszystko dobrze wymieszam. Gotowe niesamowity czekoladowy popcorn. Pyszności. Mas zajmij się swoją cebulą. Co za porażka! Jak ja to zjem? Dobra, teraz jest cała w czekoladzie. Prawie nie czuję zapachu cebuli, ale nadal smakuje tak samo okropnie i pachnie podobnie. Co za ochyda, zaraz z wymiotuję. Hu, co to za smród? Daj mi ten popcorn, Jess! Muszę zajeść cebulę! Gdzie się podziała, Jess? No dobra. Jajko, poważnie! Jeszcze go nie jadła, ma już mi niedobrze. A ja uwielbiam burgery! Co może być lepszego? A teraz zanurzę go... Czekajcie, będę potrzebowała dużej strzykawki. Nabieramy sporo czekolady. O tak, prawdziwe czekoladowe lekarstwo i wciskamy ją w burgera. Świetnie, prawda? Ten burger zrobił się jeszcze lepszy. Jest pyszny. Jaka apetycznie Jessie je swojego burgera. A ja będę musiała zjeść to paskudne jajko. To było naprawdę dobre. Co robi Ma? Nic takiego, zaraz zobaczysz. Ugotuję coś bardzo ciekawego. A teraz dodajmy trochę czekolady i wszystko mieszamy. Na razie wygląda tak sobie. Teraz wylewamy to na patelnię i będziemy mieć nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Czas na degustację. To nie pachnie zbyt dobrze. Dobra, próbuję. O nie, to obrzydliwe, fuj! Natychmiast potrzebuję dawki czekoladowego lekarstwa. Uff, już mi lepiej. Podobał Ci się nasz challenge? W takim razie szybko zasubskrybuj nasz kanał, abyś niczego nie przegapił. Przed nami mnóstwo fajnych, nowych bohaterów, niesamowitych smakołyków i zabawnych wyzwań. Chcielibyście mieć taką czekoladową fontannę w domu? Piszcie w komentarzach.